Kotek. No, może złapiesz, no. Hmm? Może weźmiesz zęby. Kotek. <laughs> Dawaj. Zahaczyło się. O. Te twoje pazury. No wariaty. Ach, ten jej skok piękny. Piękna jesteś, kotek. Ale skoro do zabawy, bardzo chętnie się bawisz. To sznureczkiem, to... Nie? O, <laughs> ja cię. Co to za piruety? O. No niełatwo jest nagrywać i jeszcze bawić się z kotem. To jest niełatwo, nie? Kotek. Pięknotek. Ale tą smyczką lepiej się będziemy bawić. Tą żółtą lepiej, nie? Chyba. Ojeny. Nie, wytrąciła mi z ręki. Ja puściłam po prostu. Patrzcie, patrzcie. Patrzy się na... No my tak lubimy się pobawić. Mam trochę więcej czasu, to się bawię z kotem. O ja, <laughs> o ja. No, to było dobre.
To było dobre. Piękny ten skok. No. Już. A satysfakcja, nie? No udało się złapać. No dobra, kotek. Ja się muszę brać do roboty. Bo tu mam małą robotę. Powyrzucałaś mi ten wióry. Samo się nie sprzątnie. Nie, kochana. Naprawdę, wiesz? My się bawimy, bawimy. A my lubimy się tak pobawić. O. Ona lubi. Najlepsze to jest tu. Jak ja wezmę... A, śmignęłaś. A, zobaczycie. Hmm? Przylecisz? My czasem potrafimy się godzinami tak bawić. Bo się lubimy wspólnie bawić, to jest to. No dobra, dość. Widzę, że już ona ma dość tej zabawy. A ja skorzystam z chwili wolnej i w końcu... Tak. A ja w końcu skorzystam z tego, że wezmę i odkurzę tu. Tu, gdzie mam odkurzyć wokół kuwety, bo powyrzucała cały ten, no. Najlepsze jest czasem na drapaku, ja jej nie nagrywam jeszcze, ale czasem potrafi na drapaku tak wydrapać pazury, pazurami. No. Nie? Kitek! Mitek! Z miłości do niej. Już gadam do niej.